Dzień dobry, Polish Karting Association. Witamy w pięknym, słonecznym dniu w Stoke-on-Trent. Jest to nasz ostatni wyścig w tym sezonie. Mamy zakończenie, będziemy rozdawać puchary za finały finałowe. Będą puchary oczywiście za wyścig dzisiejszy, więc będzie się działo, będzie fajna zabawa, będzie ciekawie. Także jak zwykle jesteśmy w Team Sport i zapraszamy na wspaniały wyścig, który będzie na torze. Już tu byliśmy wcześniej, tor jest dość śliski, aczkolwiek mamy obiecane, że będzie dobra przyczepność ze względu na to, że mamy fajną temperaturę. Także zapraszamy na wyścig. Także dzisiejszy tor mamy Stoke-on-Trent. Tor ma 500 metrów, 11 zakrętów. Tor jest dwupoziomowy, bardzo ciekawy. Niestety ma kilka zakrętów dość śliskich, aczkolwiek miejmy nadzieję, że będzie fajnie. Go-karty są elektryczne, więc jest ta moc od razu, więc mamy przyspieszenie automatyczne. Waga nie gra znaczenia, tu się cieszymy, cieszymy się. Także tak jak wspomniałem, 500 metrów, 11 zakrętów. Będzie fajna zabawa, będzie się można poślizgać, podriftować, pobawić torem, pobawić go-kartem. Mamy rampę, więc będzie fajnie.
Stoke-on-Trent to nasz ostatni wyścig, który nie zalicza się do eliminacji, ponieważ jest to tylko zabawa, a później mamy rozdanie nagród głównych. I tutaj kilka słów na temat sponsora.
Także naszym stałym sponsorem jest SOS Automotive, Zakład Mechaniki Pojazdowej. Bardzo serdecznie zapraszamy, bardzo lubimy Seweryna. Wspieramy go całym sercem, niech mu kwitnie biznes jak najlepiej, bo go kochamy wręcz.
Tak jest. I teraz może szybko rozdamy nagrody. Miejsce trzecie, zaszczytne, Oliwier Kowalczyk.
Brawo!
Na podium.
Zaszczytne drugie miejsce, Kamil Chlipała, zapraszamy.
Gratulacje. Jest wywalczony. Gratulacje.
I niepokonany jak do tej pory Miłosz Kaczmarczyk. Zapraszamy na pierwsze miejsce.
Gratulacje.
Gratulacje.
Brawo dla naszych zwycięzców, Stoke-on-Trent jest wasze! Brawo! Witamy Państwa na zakończeniu naszego sezonu. Podsumowanie wszystkich pięciu wyścigów, które się odbyły w turnieju.
2022-2023.
Tak, dziękuję. Długi to był wyścig.
Bardzo długi, ale ciekawy.
Ciekawy, ciekawy, dużo się działo, dużo było zmian w klasyfikacji, było fajnie, akcja była. Także chcielibyśmy przede wszystkim podziękować naszym sponsorom, bo dzięki nim byś nas nie było stać na puchary tak naprawdę.
Tak jest. I pierwszym takim naszym głównym sponsorem jest SOS Automotive z Huntingdon. Właścicielem tego warsztatu samochodowego jest Seweryn Sidor, do którego zapraszamy. Naprawdę solidna firma.
Naszym drugim sponsorem, który był w turnieju, był sklep Wisła, znajdujący się w Warrington. Dziękujemy Arturowi za wsparcie i udział sponsorów w naszych wyścigach.
Trzecim sponsorem był Michał Misiora z Leicester, człowiek, który się zajmuje piecykami gazowymi, instalacjami ogólnie gazowymi, przeglądami tych instalacji i gazownictwem.
I również naszym czwartym sponsorem był Piotr Maj, który reprezentuje firmę Utility Warehouse. Bardzo łatwo można sobie obniżyć rachunki i skorzystać z dużo wielu benefitów pomagających nam zyskać pieniądze w tych ciężkich czasach.
I na końcu nasz niezastąpiony kolega Tomek, który ma firmę Mila Stitch. Dzięki niemu mamy te wspaniałe koszulki z nadrukami. Także zapraszamy też do współpracy z nim. Naprawdę solidna firma.
Także przejdźmy do wyróżnień. Chcieliśmy wyróżnić przede wszystkim Louis Albinson for 100% attendance and achievement with us. Także gratulujemy 100% obecności na wszystkich wyścigach i gonieniu wszystkiej całej czołówki. Congratulations.
Mamy też wyróżnienie dla Antoniny Kaczmarczyk za udział jako jedna z nielicznych naszych kobiet i była najczęściej w wyścigach.
Była najczęściej w wyścigach.
Oczywiście certyfikat przekażemy poprzez brata, który z nami jest.
Brawo! Gratulacje dla Tosi. Stuprocentową frekwencją również się wywzorował nasz przewodniczący Przemysław Cabaj.
Co ja? Ojej, jaka niespodzianka!
Proszę, warto z nami uczestniczyć.
Uścisk prezesa. <laughs> I kolejną osobą, która jest wyróżniona, o właśnie tutaj aż leci wszystko z wrażenia, jest Juliusz Kowalczyk za wytrwałość i 100% frekwencję w turnieju Polish Karting Association w tym sezonie. Gratulacje.
Gratulacje. No i przejdźmy do naszych miejsc. Zaczniemy od miejsca piątego, które zajął Kamil Chlipała.
Gratulujemy.
Oczywiście dyplom do oprawienia w ramkę i puchar dla pana też się znajdzie.
Dzięki.
Czwarte miejsce, nieobecny dzisiaj Maciej Chlipała, który puchar przekażemy jego bratu Kamilowi.
Też dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Gratulacje, gratulacje po raz drugi.
Dwa puchary mam.
Promocja. Kto jeździ, ten ma. No i przejdźmy do naszych pucharów z miejscami finałowymi. No i niestety, ale trzecie miejsce zajmuje nieobecny Kacper Holeksa. Puchar przekażemy na cele charytatywne.
<laughs> Puchar przekażemy też Kamilowi. Sobie przekazał mu bezpośrednio, jak tylko się z nim spotka.
Koszulka.
I mamy też koszulkę granatową.
Dziękuję.
Proszę przekazać.
Mam trzy puchary.
A dyplom?
Za zajęcie drugiego miejsca w turnieju Polish Karting Association wołamy teraz Oliwiera Kowalczyka.
Brawo!
O, coś się zacięło. Zapraszamy na podium. I jeszcze certyfikat. Jeszcze raz gratulacje.
I koszulka za drugie miejsce. No i pierwsze zaszczytne miejsce, niepokonany we wszystkich wyścigach. Nie dał szans nikomu. Największą ilość punktów zdobył Miłosz Kaczmarczyk. Gratulacje.
Dyplom.
I koszulka lidera.
I żółta koszulka lidera musi być. Brawo dla naszych zwycięzców.
W naszym plebiscycie na najlepszy tor kartingowy, w którym uczestniczyliśmy, wygrał Team Sport Leicester. Też oczywiście osobiście przekażemy certyfikat.
Był to najlepszy tor z najciekawszymi zakrętami. Zobaczymy, jak będzie się w przyszłym sezonie. Wyróżnienie za staw i za tor. Także dziękujemy wszystkim za obecność w naszym finałowym wyścigu i podsumowanie naszego turnieju. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie nas większe grono
Tak jest. W przyszłym sezonie rozpiszemy całą już listę torów z wyprzedzeniem, na których będziemy jeździć.
z wyprzedzeniem
I zapraszamy też do zapraszania swoich znajomych, którzy tutaj są w Anglii, żeby z nami też jeździli. I zapraszamy też do tworzenia grup, na przykład lokalnych.
lokalnych.
My mamy Leicestershire, tutaj jest Warrington, ktoś tam się deklarował, że zrobi w Oxford, także zapraszamy inne jeszcze województwa Wielkiej Brytanii do organizowania.
Będzie rywalizacja, będziemy starać się wynająć wtedy cały tor i będziemy robić turnieje.
Tak jest.
Również zapraszamy do podjęcia naszego sponsoringu z nami w przyszłym sezonie. Także miejmy nadzieję, że stali sponsorzy nas będą wspierać dalej, ale nowych też zapraszamy na pewno, wspomagamy, wspieramy jak możemy i prezentujemy firmy, które nas sponsorują.
Tak jest. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie nas jeszcze więcej.
Gratulacje zwycięzcom.